Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Livia Kodiy i reprezentuję firmę ZnanyLekarz. Myślę, że znanego lekarza nie trzeba przedstawiać, więc dzisiaj opowiem nieco o naszym nowym narzędziu. I jest to narzędzie, które właśnie ma ułatwiać, usprawniać codzienną pracę lekarzy i specjalistów przy tworzeniu dokumentacji, całej notatki z wizyty. Ma ich po prostu wyręczyć przed tą pracą taką typowo administracyjną. Jest to narzędzie, tak jak już zostało to powiedziane, Noa Notes. I czym to Noa Notes jest? Jest to przede wszystkim prywatny asystent, ja to tak nazywam, dlatego że on sobie działa dyskretnie w tle, wychwytuje to, co zostało powiedziane w trakcie wizyty i tworzy profesjonalną notatkę, profesjonalną dokumentację, dzięki czemu lekarze mogą się tak w pełni skupić na tym, żeby przeprowadzić wizytę i konsultację profesjonalnie. Takie główne, myślę, korzyści to jest przede wszystkim oszczędność czasu. Lekarze nie muszą zapisywać w trakcie wizyty całej notatki. Jest ona po prostu tworzona automatycznie. Nie muszą też zostawać po wizycie, bo wiem, że cały czas wielu specjalistów tak też praktykuje, że zostają po wizycie, żeby tą notatkę dokończyć, uzupełnić. Tutaj faktycznie nie trzeba tego robić. Co za tym idzie? Druga sprawa jest taka, że właśnie pacjent jest lepiej zaopiekowany. Lekarz może się w pełni skupić na tym pacjencie, na jego problemie, więc dlatego też może czuć większą obecność po prostu tego specjalisty. Trzecia, myślę też bardzo istotna kwestia jest taka, że jakość notatki jest faktycznie dużo, dużo lepsza. Codziennie rozmawiam z lekarzami i codziennie słyszę, że piszą oni skrótami, żeby było szybciej, bo im się też śpieszy. No tutaj ze względu na to, że jest ta notatka tworzona automatycznie, to nie trzeba się nigdzie śpieszyć, asystent po prostu zrobi to za nas, dlatego jest to naprawdę świetne rozwiązanie. Dlatego też zapraszam Państwa na nasze stoisko. Stoisko jest dosłownie naprzeciwko głównego wejścia, więc na pewno Państwo nas zauważą. Będzie można na stoisku przetestować w praktyce, zobaczyć, jak Noa Notes sobie radzi, więc można z nami zrobić też taką wizytę testową. Mamy też zorganizowane rozdania w związku z tym, że dzisiaj tutaj jesteśmy i można otrzymać darmowy, profesjonalny mikrofon, który też może pomóc w korzystaniu po prostu z narzędzia Noa Notes. Także mówię, z chęcią też odpowiemy na stoisku na ewentualne pytania, które mogły się teraz zrodzić, jeżeli chodzi o ten system, więc naprawdę zapraszam. Za chwilkę też zobaczą Państwo taki krótki filmik instruktażowy, żeby mniej więcej pokazać, wytłumaczyć, jak to narzędzie sobie radzi i jak ono po prostu działa, więc myślę, że możemy już go puścić.
Także tak jak można było zauważyć, mamy też podział na szablony. Na szablony można też edytować pod swoją specjalizację, więc jesteśmy też, możliwe jest to, żeby się dostosować po prostu pod konkretną specjalizację, pod konkretnego lekarza, pod konkretnego specjalistę, więc naprawdę dla każdego fajnie się to sprawdza. Dlatego jeszcze raz zapraszam na stoisko, bo Noa Notes jest to faktycznie inwestycja w przede wszystkim jakość i komfort prowadzenia konsultacji. Także dziękuję bardzo Państwu za wysłuchanie i mam nadzieję, że do zobaczenia na stoisku.